Witam serdecznie wszystkich, ja jestem Boogie TheBBRcast. Przedstawiamy Wam dzisiaj bezprzewodową klawiaturę Logitecha model K siedemset pięćdziesiąt. Co w niej jest takiego specyficznego? Otóż jest zasilana bateriami słonecznymi, jak kiedyś i teraz kalkulator. Zapraszam do review. Klawiatura znajduje się w zwykłym pudełku, jak każda inna. Mam wersję brytyjską, bo tu gdzie mieszkam. Na pudełku napisane jest, że w kompletnym, kompletnie ciemnym pomieszczeniu klawiatura ma działać do trzech miesięcy. No ja raczej nie będę w piwnicy mieszkał, więc powinno być ok. Może wyciągnijmy ją z pudełka. Dajcie mi chwilkę. Co jest, co jest fajne w tej klawiaturze, to jest to, że nie ma baterii. <laughs> To jest naprawdę taki fajny wynalazek. Miałem już kilka bezprzewodowych klawiatur, ale brak baterii jest naprawdę bardzo atrakcyjny. No co mam w pudełku? No przede wszystkim mamy klawiaturę i poza tym nic więcej. U góry pudełka, jak widzicie, mamy wytłumaczone, jak skomplikowane jest włożenie jingla do U S B, jak skomplikowane bardzo jest włączenie klawiatury oraz jak bardzo skomplikowane jest ściągnięcie sterowników czy jakiegoś P D F a o samej klawiaturze z ich strony internetowej. Klawiatura zabezpieczona tak, że nie powinna się rozwalić w, w podróży czy w poczcie, jak będzie szła do Was kupna, kupiona w internecie czy na Amazonie, który link powinien być gdzieś na dole. Co mamy tutaj? Tu mamy właśnie pod tą naklejką z lewej strony oto jingle oraz jakąś przejściówkę, żeby to było jeszcze bardziej skomplikowane włożenie jingla do jednego U S B poprzez drugie U S B, no bo o, widzicie, ładne logo Logitech. Nie wiem, jakiej technologii to używa, być może Bluetooth, być może Wi-Fi, nie mam zielonego pojęcia. Logo takie jest ichniejsze, Logitecha, nie jest to jakieś e, normalne logo, a pośrodku jakieś numery telefonów, jakby komuś chciało się na party line zadzwonić. No to co? Klawiatura właśnie się prezentuje o w taki ładny, e, bardzo glossy, czyli świecący e, sposób. E, jak widzicie, e, całkiem nieźle to wygląda. Od tyłu jest klawiatura całkowicie biała, nie wiem dlaczego, tak jak sobie zrobili, piekło i niebo w sumie wychodzi, z jakimiś tam podstawowymi informacjami, na, numerem modelu. Od góry jest to jak baterie takie, wyciąga się taki plastikowy, żeby klawiatura zaczęła działać, a tutaj mamy o on-off, włączenie, wyłączenie oraz klawisz pokazujący, czy w tej chwili klawiatura dostaje wystarczająco światła. Może ściągnijmy tę folijkę z klawiatury. Jak widzicie, klawiatura całkowicie dziewicza, nieużywana względnie.
<laughs> Ale się to fajnie zrywa. No i w tej chwili, jak ktoś naprawdę nie lubi palcówek na klawiaturze, to będzie wściekły za każdym użyciem tej klawiatury. Jak widzicie, klawisze są osobne, co wielu ludzi sobie bardzo e, chwali. Klawisze są bardzo ciche, niskie, nie są to wysokie klawisze, może o, śmieciuszek, pyk i już nie ma śmieciuszka. E, są to niskie klawisze, bardzo ciche klawisze i taka można powiedzieć, że to jest klawiatura bardzo w takim stylu Apple'owskim, jak Apple do Maców e, daje, że w zasadzie klawisz niewiele, o, może go wam pokażę, spróbuję pokazać z takimi podkątami. Klawisz niewiele wystaje ponad samą klawiaturę. Muszę się przyznać, że ta klawiatura waży trochę, chyba ze względu na, na baterie, które, które gdzieś tam są zamontowane pod tymi klawiszami. Jak widzicie, bardzo niewielkie te klawisze, które się bardzo fajnie przyciska. Jest to przyjemna, naprawdę przyjemna klawiatura do, do pisania. Oczywiście jak macie klawiaturę bez, przej- bez takich odstępów między klawiszami, to będzie wam się na początku, o widzicie, cieniutka, będzie wam się myliły klawisze, no ale tak za każdym razem, jak się kupi nową myszkę czy, czy nową klawiaturę, to trzeba się do niej przyzwyczaić. Ja próbuję wam cały czas pokazać, jak mniej więcej to jest e, zrobione. W tym, o, może wam pokażę klawisze funkcyjne u góry, kalkulator, mail, wyszukiwanie, przewijanie, włączanie mediów, w sensie jakiś tam odtwarzacz muzyczny czy tak dalej. Jak się zainstaluje sterowniki, to te wszystkie klawisze można sobie e, samemu, o i tu jest klawisz właśnie funkcyjny, który to włącza, włącza. E, jak się zainstaluje sterowniki, to można e, to samemu sobie poustawiać. Od tyłu, od spodu mamy, e, o nie, tu mamy nóżki. Nie wyglądają może jakoś super wytrzymale, no ale nikt po tym skakać i biegać nie będzie. To ode mnie byłoby chyba na tyle. Ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli macie pytania, walcie je w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie jak szybko tylko mogę. Zapraszam do subskrypcji i poproszę Was, jakbyście mogli, udostępniajcie filmik na fejsie czy, czy na innych social medias. Dzięki wielkie, TheBBRcast, Boogie, cześć.